Daj cześć, cześć. Chodź, Czubuś. Daj cześć. Daj cześć. Daj cześć, cześć, cześć. Cześć. Czubuś, daj cześć, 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 cześć. Cześć. Czubuś, daj cześć, cześć, cześć. Daj cześć, cześć. Czubuś, daj cześć, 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 cześć. No daj łapkę. Czubuś, daj łapkę. Daj łapkę, daj. Cześć. No daj łapkę, daj łapkę, cześć. Czubuś, daj łapkę, cześć. Cześć, daj łapkę, tak. Czubuś, daj łapkę. Czubuś, Czubuś, daj łapkę, daj. Czubuś, Czubuś, daj łapkę, daj. Cześć, cześć. Daj jeszcze raz łapkę, daj. Czubuś, Czubuś, daj łapkę, cześć. No cześć. Daj łapkę, Czubuś, daj. Czubuś, daj łapkę, daj. Daj łapkę, daj. Chodź, daj łapkę, Czubuś, daj. Czubuś, chodź, daj cześć. Cześć, cześć. Daj drugą, cześć. <laughs>